Witaj na moim kanale, który założyłam z myślą o kobietach, które pragną zmienić swoje życie, chcą poprawić jego jakość, które chcą nauczyć się stawiać granice, zwiększyć swoją pewność siebie, które chcą być kochane, a także chcą kochać w mądry sposób. Na moim kanale znajdziesz wiele live'ów, a także medytacji. To wszystko pochodzi z mojego doświadczenia. Pracowałam w korporacji, wypaliłam się, straciłam pracę, a potem wprost z korporacyjnego szczytu pojechałam do Tajlandii, do buddyjskiego klasztoru, gdzie przez rok odtajałam. Dochodziłam do siebie, wracałam do świata żywych. Przeżyłam załamanie, depresję, straciłam męża, a także wiele rzeczy, które kochałam. To uczyniło mnie tylko silniejszą. Dzisiaj po depresji, po tym słabym nastroju w ogóle już nie ma miejsca mowy. Dzisiaj jestem silna i swoją siłą wspieram kobiety. Mogę również wesprzeć Ciebie. Ja nie daję złotych rad, ja nie pouczam, nie odważyłabym siebie. Za każdą z kobiet stoi trudna historia. Ja tylko podaję rękę. Dzielę się swoim doświadczeniem, które opisałam w mojej książce. Na zakończenie każdego rozdziału zawarłam pytania. Te pytania zmuszają do refleksji, motywują, dodają takiego powera. Na moim kanale również znajdziesz szereg medytacji, bo jestem również nauczycielką medytacji. Medytacja uspokaja umysł. Pozwala zobaczyć rzeczy takimi, jakimi są. Pozwala żyć tu i teraz. Nazywam się Jadwiga Kander, mam pięćdziesiąt dziewięć lat. Mam troje dzieci i pięcioro wnucząt. Żyję pomiędzy Polską, Francją, Tajlandią, Bali a Ameryką. Podróżuję i z każdej strony świata nadaję do kobiet. Moje podróże są w celu poznania duszy kobiecej i po wielu, wielu latach odkryłam, że my wszystkie, bez względu na szerokość geograficzną, chcemy po prostu być kochane.
Ale żeby poczuć miłość od partnera, partnerki, trzeba najpierw zacząć kochać siebie. I właśnie ten kanał jest dla kobiet, które nie wiedzą, jak praktycznie zacząć, co zrobić, aby kochać siebie. Zostań ze mną. Na moim kanale znajdziesz wiele interesujących Cię materiałów. Zapraszam również na moje social media, na Instagram i na Facebook. Ja nie jestem lepsza od Ciebie. Ty też możesz zmienić życie i możesz być szczęśliwa, budować szczęśliwe relacje, związek, tak jak ja dzisiaj.